Kochany rodzicu, drogi katecheto, oto malutka książeczka, która przez 9 dni pomoże Twojemu dziecku przygotować się do przyjęcia Pana Jezusa w Komunii Świętej. Przed Wami 9 poruszających serce rozmyślań, które przy łasce Bożej sprawią, iż dziecko z miłością i bardziej świadomie będzie przyjmować Komunię Świętą. Zofia Porejko, Pan Jezus i dziecko. Dziełko dostępne w dwóch wersjach, dla chłopców i dla dziewczynek. Czy dzieci z Twojej parafii znają już tę książeczkę? Zaprasza wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie, ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Młodzi Przyjaciele Jezusa. Historia Marysia Urpszy. Zaprasza Wanda Kieszkowska.
Do 7 roku życia, zanim został oddany do konwiktu chyrowskiego, przebywał Maryś w domu, pozostając pod wyłączną opieką mamy. Czuwała mamusia troskliwie nad jego zdrowiem, pielęgnowała go czule, gdy był chory i niejedną noc zapewne spędziła bezsennie przy jego łóżeczku. Ale choć dla ratowania jego życia swoje własne oddałaby bez wahania, to jednak znacznie więcej niż o zdrowie dbała o jego serce i o duszę, uważając je za istotny skarb człowieka. Ciało prędzej czy później ulega zniszczeniu i w proch się rozsypuje. Dusza zaś jest nieśmiertelna i do szczęśliwości wiecznej od Boga przeznaczona. Ku uświęceniu więc duszy swych dzieci zwróciła mamusia głównie swe wysiłki.
Bóg, Jezus, niebo, wieczność. Oto słowa, które Maryś często słyszał z ust mamusi, przedtem nawet zanim zdał sobie dokładnie sprawę z ich znaczenia. Bożym imieniem zaczynał się i kończył maleńki dzień jego życia, bo skoro tylko nauczył się szczebiotać, składała mu mamusia rączki do modlitwy, by pierwsze swe słowa na dziecięcy hołd Panu Najwyższemu złożony poświęcał. Po paru latach, gdy podrósł nieco tak, że mógł uczestniczyć w życiu rodzinnym, brał zawsze udział we wspólnej modlitwie przed ołtarzykiem domowym co dzień odmawianej, a na którą gromadzili się wszyscy domownicy. Dzięki mamusi wcześnie zapoznał się z głównymi zasadami katechizmu, najświętszym życiem Jezusa, podstawami liturgii, znaczeniem mszy świętej i tak dalej. Od 4. roku życia prowadziła mamusia z Marysiem systematyczne pogadanki religijne, których słuchał zawsze z dużym zajęciem. Wstrząsające i niezwykle głębokie wrażenie wywarło na nim zwłaszcza opowiadanie o męce pańskiej, które na jego prośbę musiała mamusia po kilkakroć mu powtarzać. Wieczorem, leżąc już w łóżeczku, prosił ją zawsze, by mu jeszcze coś o śmierci Pana Jezusa opowiedziała. Płakał jednak przy tym tak rzewnie, że ze względu na tak niezwykłą wrażliwość dziecka musiała matka przerwać te opowiadania. Zachęcony przykładem rodziców, których starał się zawsze naśladować, a przejęty naukami mamusi, bardzo wcześnie, od najmłodszych już lat, brał chętny udział w uroczystościach kościelnych, nabożeństwach, wspólnych modlitwach i ważniejszych praktykach religijnych, towarzysząc z ochotą mamusi do kościoła. Kiedy miał ledwo 4 latka, kroczył już dzielnie między rodzicami do kościoła, odległego o 2 kilometry od letniska, na którym państwo Urpszowie wraz z dziećmi spędzali lato. W kościele stał zawsze obok mamy, bardzo spokojny i cichy, obserwując wszystkich uważnie, zwłaszcza zaś mamusię i tatusia, by w niczym się od innych w zachowaniu nie wyróżnić.
Wiedział już zresztą dobrze od mamusi, jak się należy zachować w kościele, żeby Pan Bóg był z niego zadowolony i starał się do tych wskazówek jak najgorliwiej zastosować. I radował się zapewne Bóg Przedwieczny, patrząc na jego szczere wysiłki dziecięce, przez które chciał się zbliżyć ku niemu. A wiecznie serc czystych spragniony zdobył dla siebie duszyczkę Marysia. Udzielał Bóg hojnie swych łask Marysiowi. On zaś przedziwnie z łaskami jego współdziałał, odruchowo, bezwiednie niemal wszystkie swe sprawy ku niemu zwracając. Marzeniem jego w tych najmłodszych latach było zostać księdzem. Najulubieńszą zabawą była zabawa w księdza. Odbywało się to w następujący sposób. Księdzem był oczywiście Maryś. Młodszy Staś ministrantem, którego główną rolą było dzwonienie. Rodzice zaś i wszyscy domownicy zaproszonymi świadkami. Dzieci ściągały doniczki z całego domu, by nimi zaimprowizowany ołtarz przyozdobić. Staś dzwonił zawzięcie, Maryś zaś, wspaniale w kapę ściągniętą z łóżka przystrojony, śpiewał, modlił się, słowem czynił wszystko, co mu się zdawało, że do roli księdza należało. Wreszcie wychodził na krzesło i wygłaszał kazanie, że zaś z pogadanek mamusi najbardziej sobie opowiadanie o końcu świata upodobał, więc też na ten temat głównie lubił przemawiać. Zabawny to i wzruszający zarazem był widok tego chłopczyka o małym, szczupłym wyglądzie, co wznosząc dłonie w górę, przejmującym głosem do pokuty i modlitwy nawoływał. Pobożność Marysia była od razu pewna, szczera, prawdziwie dziecięca i bez zastrzeżeń. Słowa Bóg tak chce, Bóg tak nakazuje, Pan Jezus tego pragnie, stanowiły dla niego argumenty, na które nie było odpowiedzi. Dlatego też każde słowo mamusi, którą Pan Jezus nakazał wszystkim dzieciom szanować i słuchać bez ograniczeń, było dla niego święte. Czcij taty twego i mamę twoją, powtarzał Maryś przy pacierzu.
W domu rodzicielskim Marysia, obok nieograniczonej miłości dzieciom przez rodziców okazywanej, istniała bezwzględna dyscyplina i rygor. Dzieci nie tylko musiały słuchać rodziców, ale musiały ich usłuchać natychmiast. Ja wiem, że wy mnie w końcu zawsze musicie usłuchać, ale chodzi właśnie o to, żebyście mnie od razu, bez sprzeciwu usłuchali, mówiła nieraz mamusia swej małej gromadce. I tak wielki nacisk kładła ona na tę cnotę posłuszeństwa, że za natychmiastowe posłuszeństwo była ustanowiona specjalna nagroda. Bo żeby zachęcić swój mały, ruchliwy ludek do najusilniejszej pracy nad sobą, mamusia używała wszystkich możliwych środków i sposobów przemawiających do dzieci, wzbudzających w nich szlachetną rywalizację, a porywających ich wyobraźnię. Otóż między innymi uplotła kiedyś dla nich małe wianuszki z kolców, mające wyobrażać koronę cierniową Chrystusa, i zawiesiła je nad łóżeczkami. Po czym wspólnie z dziećmi porobiła różnobarwne kwiatuszki z kolorowej bibułki. Każde z dzieci, które spełniło jakiś dobry uczynek, miało prawo wyjąć kolec z korony cierniowej, a włożyć na to miejsce kwiatek. Nie koniec wszakże na tym. Każdy rodzaj uczynków oznaczony był innym kolorem kwiatka. Jedne były bardziej pospolite, powszednie, inne znów rzadsze, większej ofiary i wysiłku wymagające. I jakaż to była radość, gdy każde maleństwo po spełnieniu jakiegoś dobrego uczynku biegło czem prędzej do swego wianuszka, by w nagrodę wyjąć ostry cierń, czoło Chrystusa raniący. Zamiana kolców na kwiatki odbywała się pod ścisłą kontrolą mamy, która jak zawsze czuwała pilnie nad wszystkim, by zbyt dużą swobodą i odpowiedzialnością nie obciążać zanadto duszyczek swych dzieci. Które więc z dzieci rościło sobie prawo do wyjęcia kolca, musiało iść przede wszystkim do mamusi, opowiedzieć jej, co uczyniło dobrego i z jej rąk dopiero otrzymywało upragniony kwiatuszek. Dobrze znała mamusia swój malutki ludek i wiedziała, jak do niego przemówić. To też wszystkie dzieci ze zdwojoną siłą i zapałem rwały się teraz do pracy nad sobą, ciesząc się, że dla Jezusa pracują.
Bardzo wiele kwiatków, najwięcej ze wszystkich dzieci, miał Maryś za ofiary złożone Jezusowi przez dzielne opanowanie wrodzonej wybuchowości, skłonności do rozdrażnienia, przez poświęcenia chętnie dla bliźnich znoszone, ustępliwość względem rodzeństwa oraz bezwzględną uległość w stosunku do rodziców, jaką się zawsze odznaczał. Pierwsza Komunia Święta Marysia odbyła się bardzo wcześnie, gdy liczył on zaledwie 6 lat. Z ogromną miłością i staraniem przygotowywali rodzice wszystko do tej wielkiej chwili, która była zarazem uroczystością i świętem nie tylko Marysia, lecz i całej rodziny. Za dzień pierwszej komunii obrano dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Mamusia przygotowywała duszę Marysia do sakramentu Eucharystii przy pomocy i współudziale jednego z ojców jezuitów, przyjaciela i spowiednika całej rodziny. Poddając się całkowicie ich kierownictwu, nie zaniedbywał Maryś i samodzielnej pracy i stosując się ulegle do wszystkich nauk i wskazówek, starał się jeszcze niezależnie od nich przystroić najpiękniej i oczyścić doskonale swą duszę na przyjęcie najdostojniejszego gościa. Im bliższą stawała się chwila, gdy twarzą w twarz miał stanąć przed Bogiem ukrytym w białej hostii, z tym większym zapałem i radością powracał do swych przygotowań, całym swym pragnieniem naprzeciw Boga się wyrywając. Z całej duszy i serca w wielkodusznym oddaniu mnożył, podwajał, troił serdeczne ofiary ze siebie samego, rzucane Jezusowi do stóp. Wszystko układało się jak najlepiej. Dla uczczenia chwili i dopełnienia radości przyjechała na święta z dalekich kresów, bo aż z Wileńszczyzny ciocia ze swą rodziną, więc podwójnie gwarno i tłoczno było w domu rodzicielskim. Jedna tylko trudność była w tym wszystkim.
Oto ojciec jezuita, który Marysia do Komunii Świętej przygotowywał, przed którym odbył on pierwszą swą dziecięcą spowiedź, miał wyznaczoną mszę w pierwszy dzień Wielkanocy na godzinę wpół do pierwszej, co wydawało się stanowczo zbyt późno dla dziecka małego, wątłego i nieprzyzwyczajonego do tak długiego postu. Więc strapieni rodzice naradzali się między sobą, co powinni uczynić. Nasuwało się wiele innych rozwiązań. Można było komunię Marysia przesunąć na inny dzień, mógł mu jej udzielić kto inny. Ale tatusiowi zależało bardzo na tym, by synek przyjął po raz pierwszy chleb żywota z rąk tego właśnie, który był kierownikiem duchowym rodziny, oraz by brał udział w uczcie pańskiej w uroczysty dzień jego zmartwychwstania, w dzień, w którym Bóg w grobie złożony zapory śmierci przezwycięża i do życia Bożej chwały powraca. Maryś zgodził się chętnie i od razu na ten długi post. Doskonale, a jeżeli będzie mu trochę ciężko, no to będzie miał jeszcze jeden kwiatek do ofiarowania Panu Jezusowi. Nie po raz pierwszy to w tym dniu miała mamusia sposobność podziwiania swego syna. Maryś jak zawsze nie odstępował mamusi. Ona zaś, mając wiele gości, musiała się zająć przygotowaniem święconego przed wyjściem do kościoła, kręcąc się wciąż przy stole jadalnym, pomagając mamusi w układaniu różnych przysmaków, zdawał się Maryś nie patrzeć na nie wcale, choć jak każde prawie dziecko lubił słodycze i w tej chwili był bardzo głodny. W kościele ojców jezuitów wszystko było już przygotowane do uroczystości. Gdy Maryś w białym ubranku w otoczeniu bliższego i dalszego koła rodziny zajął miejsce na przygotowanym dla siebie klęczniku, przy którym stał świecznik z zapaloną i przybraną świeżymi kwiatami świecą. Powaga i skupienie biły od jego drobnej postaci, pokornie na klęczkach schylonej.
Po przemowie taty skierowanej do Marysia, który nie spuszczał z niego swych jasnych, rozmodlonych, pełnych zrozumienia oczu, nastąpiła chwila, którą Maryś zawsze będzie wspominał z rozczuleniem i która stała się podstawą jego przyszłego stosunku do Boga. Wraz z Marysiem przystąpiła do Komunii Świętej cała jego bliższa i dalsza rodzina, prosząc Boga o pomoc i łaskę dla tego dziecka, które po raz pierwszy oto do stołu pańskiego zostało dopuszczone. Od chwili tej pierwszej Komunii Świętej Maryś, mając przed oczami przykład rodziców z jednej strony, z drugiej zaś słodką miłością do Jezusa pociągnięty, starał się zawsze tak często chlebem żywota duszę swą zasilać, jak mu tylko na to jego szkolne obowiązki pozwalały. To częste obcowanie z Bogiem, stanowiące jak gdyby przygotowanie do trwania z Nim w wieczności, wywarło silny wpływ na duszę Marysia, znacząc całe jego małe, dziecięce życie swym piętnem. Wszystkie swe myśli i czyny stara się ułożyć tak, by zbliżały go one do Boga. Jeden z jego kolegów podaje ładne i prawdziwe określenie życia Marysia. Mówi on, że Maryś modlił się zawsze i wszędzie. Tak też było w istocie. Każdy jego list pisany do rodziców rozpoczynał się słowami: Niechaj będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najweselszą zabawę gotów był w każdej chwili przerwać dla odmówienia różańca z mamusią, a posłyszawszy razu jednego, jak mamusia mówiła do tatusia, że najdoskonalszym sposobem słuchania mszy świętej jest łączenie się z modlitwą Kościoła, prosi od razu mamy, by mu na imieniny mszalik rzymski kupiła. Jest to świecka wersja najważniejszej księgi liturgicznej w Kościele katolickim obrządku rzymskiego, zawierająca teksty stałe i zmienne części mszy, przeznaczona dla wiernych do głębszego zrozumienia liturgii mszy świętej odprawianej wówczas po łacinie.
Ale też po kilku latach takiej pracy i takiego współżycia z Bogiem widać było u Marysia to, co się u żadnego ze zwykłych dzieci w tym wieku nie da zauważyć. Jakiś spokój i cisza, jakieś oderwanie od życia i jego spraw przy zachowaniu całej dziecięcej beztroski i wesela. Więc też nieraz zdarzało się, że porzucając zabawę, przybiegał do mamy pełen jakiejś dziwnej powagi i skupienia i mówił do niej, podnosząc w górę ponad wiek w owej chwili dojrzałe i mądre oczy. I cóż to wszystko wobec Boga i nieba znaczy, prawda, mamusiu? Takie głupstwa, takie śmieci, takie nic nie warte w porównaniu do wieczności.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Wandy Kieszkowskiej. W służbie obowiązku. Opis życia i śmierci Marysia Urpszy. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz w księgarni na jejgłowie.pl.